Ruszamy stąd, tak jak było w ogłoszeniach, na fejsie, na stronie kreatywnego. Ruszamy o 14, no może minuta spóźnienia będzie. Pierwszy dystans to jest 600 metrów dla dzieci początkujących. Kto ma chęć, zapraszamy. Drugi dystans 3,5 km średnio zaawansowani. Trzeci dystans 11,5 km dla zaawansowanych. Oczywiście drugi i trzeci dystans jest osób dla dorosłych. Dzieci nie mogą w nim biec. Zaczynamy kto jak chce. Mogą wszyscy razem przebiec się z dziećmi. I od razu tak, zaczynamy od tego miejsca, kończymy tu i rozpoczynamy jednocześnie automatycznie drugi dystans, czyli 3,5 km. On jest troszkę dłuższy, tak jak na mapkach było prezentowane. Również tutaj kończymy drugi dystans i rozpoczyna się w tym momencie dystans numer 3, 11,5 km. Kto ma ochotę, to jest powiedzmy, bo tutaj już trzeba biegać, troszkę trenować. Kto się czuje na siłach, przebiec 15,5 km, bo tyle jest w sumie taki dystans, połączenie tych trzech dystansów, to biegnie od razu od początku do końca, prawda? Kto zechce, może w dowolnym momencie dołączyć, oczywiście w dowolnym momencie zejść. Nie robimy żadnych wyścigów, bieg jest rekreacyjny. Dostosowujemy się do tempa, powiedzmy, uczestnika, który tak, tu też, <laughs> który po prostu ma taką formę, jaką ma.
Na trasę.
No i to już zaraz zaczynamy. Tak.
6, 5, 4, 3,
2, 1, go!